Kiedy nagroda jubileuszowa stanowi podstawę składek ZUS? Nagrody jubileuszowe są obowiązkowo wypłacane przez pracodawców sfery budżetowej. Pracodawcy sektora prywatnego mogą również wypłacać nagrody jubileuszowe, o ile warunki jej przyznawania będą opisane w przepisach wewnątrzzakładowych. Wypłata tego składnika jest ściśle związana z posiadaniem odpowiedniego stażu pracy przez pracownika. Zgodnie z przepisami nagroda jubileuszowa nie stanowi podstawy składek ZUS, o ile jej wypłata nie następuje częściej niż raz na pięć lat. Jeśli zatem nagroda jubileuszowa jest wypłacana częściej niż raz na pięć lat, to stanowi ona podstawę składek ZUS. Ale oczywiście od tej reguły są pewne wyjątki. Są takie dwa wyjątki. Po pierwsze, gdy pracownik nabywa prawo do emerytury lub renty, a do wypłaty nagrody jubileuszowej ma mniej niż dwanaście miesięcy kalendarzowych. Wtedy można mu wypłacić taką nagrodę jubileuszową bez składek ZUS. Drugi wyjątek stanowi wypłata nagrody jubileuszowej dla pracownika, który udowodnił wyższy staż do uzyskania prawa do nagrody jubileuszowej niż wówczas, gdy była wypłacona mu poprzednia nagroda jubileuszowa.